Wysoka Rada, przechodzimy do punktu dwudziestego szóstego. Wnioski i oświadczenia. Wnioski i oświadczenia. Proszę bardzo, pan starosta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałem serdecznie z tego miejsca podziękować wszystkim radnym, co udzielili wotum zaufania zarządowi, jak i absolutorium. Myślę, że ci, co zagłosowali, myślę, że wierzą w to, że uda nam się realizować dalej w tej kadencji, jeśli Pan Bóg da zdrowie, inwestycje. I z tego miejsca bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję. Mam jeszcze kolejny temat w związku z tym, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, sąd zobowiązał mnie, żeby po uprawomocnieniu się wyroku poprzez odczytanie oświadczenia o treści na sesji w sposób publiczny przeprosić pana Orlińskiego. Więc to czynię. Przepraszam pana Jana Orlińskiego za to, że w dniu szóstego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podczas obrad trzydziestej dziewiątej sesji Rady Powiatu Krośnieńskiego pomówiłem go o proponowanie mi oraz wicestaroście panu Andrzejowi Guzikowi korzyści majątkowej w wysokości dwudziestu tysięcy złotych. Przyznaję, że moja wypowiedź była nieprawdziwa, nieprzemyślana. Podpisane Jan Pelczar. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.